Siemanko, witam was serdecznie po długiej przerwie. Wracamy kurwa na YouTube'a i wracamy z Clashem. Pozwolę sobie już odpalić bitwę i zaraz oczywiście wam wytłumaczę, dlaczego mnie tyle nie było. No bo uwierzcie, że no, lenistwo nie było powodem, albo raczej nie było jedynym powodem. No, ale trochę o Clashu, zanim opowiem o życiu. Jak widzicie, gramy deckiem 3 muszkieterki, Golden Knight i Evo Royal Ghost i no co mogę powiedzieć, no deck jest zajebisty, pomimo że trzy muszkieterki dostały nerfa, o kurwa. Zdarzył mi się chyba trochę niekorzystny matchup, ale dobra, no spróbujemy to ugrać tak czy siak, co nie. W każdym razie no deck mi się mega podoba, jak wiecie bądź nie wiecie, jestem mega logbaitowym playerem, więc no takich, nie wiem jak to nawet nazwać, no bridge spamowych, control decków za bardzo w swoim życiu nie używałem, tak w wielkim skrócie mówiąc. O kurwa. Uff, Mega Knight. W ostatniej chwili, ja pierdolę. Tak więc wiecie, gra takim deckiem to jest dla mnie trochę odskocznia. I mi się, no zajebiście mi się gra po prostu czymś innym. Ale jestem noobem, ja pierdolę. No też za dużo w Clasha nie grałem przez ostatnie tygodnie, nie da się ukryć. No ale żebym był aż taki słaby, to już jest kurwa przesada. Straciłem chyba wieżę, zagrałem w ogóle jak idiota, bo dawno nie było tak, żebym gadał i grał jednocześnie. No i mam za swoje. No dobra, no w takim razie, skoro w Clasha mi nie idzie, to może powiem wam, czemu mnie nie było. Albo raczej czemu byłem tak rzadko i czemu były raczej takie filmy, że tak powiem, pełnowymiarowe, często inne tematyki. A no po pierwsze, że za bardzo czasów do gry w Clasha nie miałem ani chęci, bo wprowadzili kurwa Heroesy i no krótko mówiąc, nie podoba mi się ta mechanika. Tak samo jak i zresztą 16 leveli. No a ja na Clasha siana nie wydaję, więc możecie się spodziewać, że oprócz jednego bohatera, z czego jeszcze Gianta, którym nie gram, nie mam kurwa żadnego. Więc z automatu jak był wysyp Heroesów podczas tego pierwszego okresu, kiedy ich dodali, nie za bardzo chciało mi się grać, co nie? Więc to jest jeden z powodów, nie chciało mi się w Clasha po prostu grać. No ale jest ich więcej, co nie? W ogóle nie zagrałem ani razu chyba pompy w tej kurwa bitwie. Jestem idiotą. No dobra. To jest rozgrzewkowa, bitwa rozgrzewkowa, co nie? W każdym razie.
Nie chciało mi się grać w Clasha, to jest powód numer jeden. Numer dwa, święta, byłem jeszcze na weselu, był Sylwester. Jakieś jeszcze sprawy inne rodzinne, no generalnie był rozpierdol, co nie? Nie było za bardzo czasu. Było też trochę szkoły i no tak jakoś po prostu wyszło, czyli to wypalenie Clashem, szkoła. Trochę chciałem liznąć innych tematyk, ale też nie za bardzo miałem czas i chęci, żeby do tego podejść tak odpowiednio jak chciałem. No, więc było jak było, co nie? No kurwa mnie nie było na Clashu. Chciałbym teraz, wiecie, wam obiecać, że będę codziennie grał w Clasha. Znaczy no, codziennie gram w Clasha, ale nie nagrywam. Szukam rozwiązania też, jak mogę sobie mirrorować ekran wiecie, z telefonu na laptopa, ale mam iPhone'a, a laptopa mam Windowsa, więc kurwa, no średnio to idzie. Znalazłem jeden program, ale wersja HD jest płatna i nie wiem, czy będzie działać, zobaczymy. No a to by też przyspieszyło dużo, dosyć mocno nagrywki, czegokolwiek z użyciem telefonu. O, Mini Pekka Connect. Ach, satysfakcjonujący początek, nie powiem, że nie. No, więc myślę też, jak to zrobić, żeby mi się to po prostu szybciej i przyjemniej nagrywało niż kurwa z transmisją z moim kiepskim internetem, później pliku o wielkiej wadze na kompa. Ale sądzę, że jakoś to pójdzie. Chciałbym codziennie wrzucać film, chciałbym, szczególnie, że wiecie, codziennie gram w Clasha. No to nic by się kurwa nie stało, jakbym codziennie wrzucał Clasha, co nie? Więc spróbujemy. No ale generalnie nie było mnie, bo w życiu było średnio, było mało czasu, też było trochę palenie Clashem, no i w sumie tyle, co nie? Ale teraz chcę wrócić, bo no co, no podoba mi się YouTube, podoba mi się YouTube. Nie chcę też was zostawiać, bo pewnie część z was, którzy mnie oglądają, albo którzy oglądają ten film, no co, no spodobały mi się moje filmy i to, jaki na nich jestem. Może jest taka szansa? Chyba tak, co nie? Ale nie wiem, napiszcie mi w komentarzach. No i co? I chuj, gramy dalej. Co z moim deckiem? No widzicie, jaki jest mój deck, nie muszę go chyba opisywać. W idealnym świecie miałbym jeszcze Hero Mini Pekkę i Evo Zapa. Ale oczywiście Evo Zapa nie mam. I Hero Mini Pekki nie mam. A nie zamierzam tego kupować. Kolejna rzecz jest taka, że wczoraj się mega wkurwiłem na Clasha, było blisko, żebym tego odcinka już nie nagrywał, bo taka ciekawostka, dropła mi ewolucja z Lucky Chesta, tak, z tych kurwa Unlucky Chestów pierdolonych. Ale dropła mi ewolucja i Spiryta, czyli ewolucja, na którą miesiąc temu wydałem 6 odłamków i którą mam, co nie? No mój wkurw był nieziemski, nie powiem, że nie. I przegapiłem X-Bowa. Ja pierdolę.
Jestem takim kurwa cwelem. Nie no, dramat. Jak z łowców rozpierdalałem tym dekiem. Dobra. Dzisiaj nie chodzi o skilla, dzisiaj chodzi o zabawę, co nie? Nie wiem już, o czym mówiłem. Ja pierdolę. Tyle gadam, że to jest szok. Aż za dużo chyba. Nie wiem, czy ziom ma fireballa, czy nie. Ale postawię tak tego... Kurwa, rakieta przecież jakim jestem kretynem. Ja pierdolę. Ale dobra, przynajmniej wywierzę, która mnie nie interesuje. Albo raczej jego nie interesuje. Fajnie by było móc mega szybko cyklować do kolejnej pompy. Sądzę, że to jest ten moment, kiedy mogę to zrobić. Dobra. Kurwa. Jaka szmata nieludzka. Jezus. Za bardzo chyba klnę na tych filmach. Uuu, zaraz poleci pewnie X-Bow. Chociaż... A, chyba zaczynam go tłamsić. Chyba zaczynam go tłamsić. To jest właśnie magia tego deku, co nie? W końcu wroga tak stłamsi, że nic nie zrobi, kurwa. No i dobra. <laughs> No nie powiecie mi, że nie ma nic bardziej satysfakcjonującego niż... Nie ma nic bardziej satysfakcjonującego niż danie wpierdolu X-Bowowcowi, co nie? I to jeszcze Free Crown. I to jeszcze Free Crown! Dobra. Pan Olivierson z Parku Avengers. Kimkolwiek jesteś, współczuję, ale nie współczuję, bo grasz X-Bowem. Dobra, jeszcze jedną grę zagram. Jeszcze jedną grę zagram na ten filmik, bo ta była trochę krótka, co nie? No i chuj. Love. Zobaczymy, czy miłość mnie pokona. Mrozi w chuj. Mrozi w chuj. Dobra. Gram mega spam, ale gram na niskich ligach. Bo dopiero się zaczął sezon, więc w sumie nie wiem. No nie traktuję tych przeciwników zbyt poważnie. Nie, żebym... Ja bym był... Kurwa, nie. Oh, dobra. I tak mu się opłaca te gobliny spawnować, bo karta jest tak stworzona. Nie wiem, czemu tego nie zrobił. Że te gobliny się praktycznie zawsze opłaca spawnować. Zajebiście.
Zajebiście. No cóż, jak już gramy na OP Gobliny, to nie wiem, czy wygram. Jeżeli wygram, to jest tylko dowód, że ten deck jest świetny. Dobra. Miniony są już niegroźne. Mi się wydaje, że można lecieć po pompę, co nie? Ziomek powinien mnie teraz przyspamić goblinami. Nie mam pojęcia, czemu tego nie robi, co nie? A kurwa. Już wiem. Ja pierdolę. Dobra, mam pomysł na obronę przed tym. Dobra, teraz nawet jak zrespawni te gobliny, to nic mu to nie da. A ja mam Royal Ghosta na jego wieży. Ja pierdolę. Piękne. Dobra, teraz musimy to rozegrać majstersztykowo. Czy zrobiłem to majstersztykowo? W ogóle cokolwiek to kurwa znaczy w tym kontekście. Sądzę, że tak. Gość straci pół prawej wieży. Nie wiem, jak obroni się przed lewą. Nie obroni się. Co to kurwa było za zagranie z jego strony? Ja to się zastanawiam czasami. Co ci gracze sobie myślą. Dobra, Ghost. Ice Golem. Mini P. No dawaj te gobliny, dawaj. Nie wiem, gracz... Chciałem powiedzieć, że nie umie korzystać z goblinów, ale jednak umie. Ale nic mu to nie da, mam dwie pompy na mapie. Więc no. No dalej, kurwa. Nie, on mnie zafrizuje. <laughs> Ach. Wiecie, co mu to da? Nic. Nic mu to nie da z prostej przyczyny, bo go kurwa tak przyspamię w tej chwili, że chuja zrobi. Nie no, nie mówcie mi, że się kurwa obronisz, Maciasz. Zabij tego egzekucjonera chociaż. Muszę mu walnąć 3 muszkieterki w kieszeni. To jest moja nadzieja na zwycięstwo. Takie dosyć prędkie. Czekam tylko, aż kurwa mi na to pozwoli. No dawaj, dawaj, dawaj. No już, już. Nie no kurwa, nie mogę. Ten ziomek nie chce dać za wygraną, widzę.
Nie lubię takich matchupów. Mogę mu nie dawać tego hoga. Żeby nie bił wieży. On się kurwa nie poddał jeszcze, to jest najgorsze. Ja pierdolę, ale zjebałem. Dobra, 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 już myślałem, że jest na wieży Bandita, ale nie jest. Dobra, Heal Spirit. Proszę, proszę, proszę. Nie no, błagam. Mam dosyć tej gry już. Dobra, myślałem, że wleci jakiś cheeky freeze. Ja pierdolę. Przegrałem. Kurwa, przegrałem. O mały włos, co nie? O mały kurwa włos. Ja pierdzielę. Udało mi się pokonać miłość. To znaczy, że musisz mi dać suba. To nie? Chyba. Nie wiem. W każdym razie udało się pokonać miłość. Do kolejnego odcinka. Yo.